Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na sylwestrowe inspiracje. Horoskopy na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci już są zrobione. Link umieszczę u góry dla tych osób, które nie obejrzały. Dziękuję bardzo za cały rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Dziękuję za Wasze subskrypcje, za Wasze lajki i komentarze. Dlatego dzisiaj to dodatkowe nagranie, a resztę dosłuchacie sobie w playlist rok dwa tysiące dwudziesty trzeci horoskopy. Zresztą będziemy jeszcze o tym bardzo dużo mówić. Zapraszam także do kontaktu, do robienia horoskopu na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, ponieważ ten nadchodzący czas będzie wyjątkowy. Najważniejszym historycznym wydarzeniem roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego jest przejście Plutona po piętnastu latach ze znaku Koziorożca do znaku Wodnika i to będzie dwudziestego trzeciego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Ponieważ Pluton będzie kilka razy wchodził i wychodził, temat jest y, zakończony, to wchodzenie kilka razy, bo będzie wracał do znaku Koziorożca na jesień dwa tysiące dwudziestego czwartego, wtedy pozostanie w znaku Wodnika przez następne dwadzieścia jeden lat. Wodnik jest znakiem wolności, jest znakiem niezależności, jest znakiem niekonwencjonalności. Ostatnio przebywał w znaku, w znaku Wodnika w tysiąc siedemset siedemdziesiątym siódmym do tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Jego wejście dwudziestego piątego marca, pomimo że pozostanie w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim trzy miesiące, następnie powróci do znaku Koziorożca i znowu będzie przechodził do znaku Wodnika, będzie miało jednak wpływ na totalne zmiany w świecie, ale także na nasze życie. Tutaj w horoskopach urodzeniowych, gdzie w tranzycie przechodzi teraz Pluton, czy to do innego domu, czy też do innego obszaru, nie oczekujemy wszyscy transformacji i zmian. Pluton w znaku Wodnika w pozytywnym sensie będzie sprzyjał uwalnianiu się tematom wolności, niezależności, ale także obudzi cienie tego znaku i tego, co było długo tłumione, co było długo skrywane, co było zniewalane i kontrolowane, wypychając na powierzchnię te tematy, co pozwoli do końca zniszczyć stare struktury tych y, przeszłych systemów. W Wodniku ma bardzo rewolucyjny charakter planeta transformacji i podczas ostatnich lat, czyli tysiąc siedemset siedemdziesiąt siedem do tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt osiem, był na przykład czas rewolucji francuskiej. Ludzie walczący kierowali się hasłami równość, wolność i niezależność. Te hasła w znaku wodnika powstaną ze zbiorowej psychiki wszystkich ludzi i jak wiecie, Pluton jest totalny. Tu Pluton wpływa na masy, jest gigantyczny, dramatyczny, transformujący. To poznaliśmy już w roku dwa tysiące dwudziestym, kiedy Pluton połączył się razem z Saturnem w znaku Koziorożca. Co to oznacza? Jedno się finalnie kończy, a to nowe, co powstanie, ma zupełnie inną formę i nie dzieje się to z dnia na dzień, ale będzie długim procesem kolejnych lat i też czasem transformacji dla każdego z nas w naszych horoskopach, ale także kolektywnie dla wszystkich, tak? Czyli Pluton wpływa na, na masy, je, dając jednocześnie moc. Pluton jest mocą, ja mam władzę, ja mam siłę, ja mam moc, narodom, społeczeństwom, które nie żyją wolno, które nie żyją wolne. Inni będą przeprowadzać reformy, odnowy z wielkim zaangażowaniem, pasją, a jeszcze inne społeczeństwa czy narody mogą też walczyć, jak to jest z Plutonem, na życie i śmierć. Całkowite przejście Plutona musicie sobie jak wyobrazić jako wielki huk, jako e, odgłos bębna, który, czy huk, ekstremalną energię, bardzo dynamiczną, wibrującą. Z jednej strony może to właśnie przypływ energii i chęć zrobienia czegoś nowego, czegoś odmiennego, czegoś zupełnie innego, lub też to może być jako odczucie i to odczujecie już w marcu, drażliwości, niepokoju, dramatu, agresji czy też nadchodzącej przemiany. Od marca trzeba się spodziewać razem z przejściem Plutona do znaku Wodnika i jego rewolucyjnym charakterem zmian, napięć, eskalacji, konfliktów w świecie wszelkiego rodzaju. To może być zwiększenie stresu, ale takiego ogromnego boom, takiego wybuchu wulkanu i to boom będzie trwało długo, ponieważ Pluton wchodzi i wychodzi, wchodzi i wychodzi do Wodnika, czyli musimy liczyć przynajmniej do dwadzieścia pięć, dwa tysiące dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć. Jak poznaliśmy już Plutona w znaku Koziorożca, jego energia przechodząca do, do znaku Wodnika jest dla Was wszystkich, czyli dla poszczególnych znaków zodiaków, jak z pozycji Słońca będzie wpływało na zmiany w Waszym życiu. Więcej będę opowiadać na warsztatach w Mielnie, które mam czwartego i piątego lutego, na które zapraszam serdecznie. Nie wszystko nadaje się tutaj online do powiedzenia. Linki także do warsztatu umieszczę u góry. Zapisujcie się, zapraszam serdecznie. Zanim przejdę do inspiracji dla poszczególnych znaków zodiaku, musicie też wiedzieć, że Pluton w znaku Wodnika będzie chciał uwypuklić Wasze talenty, pokazać Wasze potencjały, aby każdy pokazał się właśnie jako osoba wolna, nie, niezależna, indywidualna, oryginalna, a nie jako maszyna czy jako awatar. Żaden komputer, żaden, żadna maszyna nie jest w stanie zastąpić ciebie z emocjami czy też z uczuciami. I jeżeli postanowicie sobie, że stare tematy, które teraz nie funkcjonują, nie ciągnąć dalej, czyli zamykamy ten stary sposób myślenia, otwieramy się na nowe, na nowoczesność, na przyszłość, na technikę, ale nie gubiąc w sobie człowieczeństwa, swoich emocji, wielu z Was poradzi sobie w tej, w tym nowym, na, na nadchodzącym czasie z zupełnie inną energią. Ta energia Plutona, Pluton jest wyższą oktawą Marsa, czyli jest siłą, jest energią, jest mocą. Trzeba będzie z tym inaczej pracować i wykorzystać do tego, aby pokazać się prawdziwym, aby pokazać się autentycznym, aby wykorzystać swoje talenty i moce wewnętrzne. I przechodzimy do znaku, znaków zodiaku. Baranek. Baranku, dla Ciebie styczeń może wyglądać jeszcze taki sobie, ale Twoim mottem w bardzo dobrym roku dwa tysiące dwudziestym trzecim niech będzie cała naprzód i biegnę odważnie do przyszłości. Towarzyszy Wam w tym roku więcej energii i pewności siebie, więcej dynamizmu, więcej siły przebicia. Najważniejsze, zajmij się tym, co ma dla Ciebie priorytety. Jeżeli pojawią się momenty zwątpienia w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, zachowaj spokój. Wiele spraw po czasie bowiem y, zakończy się pozytywnie. Masz też pół roku Jowisza w Twoim znaku, albo pojawią się inne możliwości. Tylko trzy ostatnie daty y, trzeciej dekady pod wpływem Plutona do końca roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego te osoby będą się musiały rozstać z tym, co nie pasuje, tym, co ciąży i dla Was nadchodzi proces wielkich zmian oraz nowe zadania i nowe, nowe zadania trzeba być otwartym i przygotowanym. Powodzenia, baranki. Byki. Dla Was jest to bardzo ważne wydarzenie, przejście Plutona do znaku Wodnika i rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, ponieważ po baranie w maju planeta szczęścia, planeta ekspansji będzie przechodziła do Waszego znaku.
Jowisz będzie pragnął Was uszczęśliwić. Saturn zatwierdzi ze znaku ryb w pozytywnym aspekcie to szczęście, czyli Was wynagrodzi, a Pluton w kwadracie kreuje do tego, aby byki zrobiły bardzo odważny krok do przyszłości. Jeżeli pozostaniecie prawdziwe, jeżeli pozostaniecie autentyczne, wierne sobie, możecie dokonać ogromnego przełomu w życiu. Przy okazji w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim będzie sprawdzić swoje wartości, swoją pozycję społeczną, pożegnać z ciężarami i poświęcić energię tylko temu, co jest dla Ciebie ważne. Rok dwa tysiące dwudziesty trzeci dla byków oznacza także zdefiniowa-, zdefiniowanie i sprawdzenie swoich relacji oraz systemów wartości i sprawiedliwości. Wszak musimy wszyscy pasować do tej nowej ery wodnika i Wam wszystkim życzę powodzenia oraz szczęścia. Bliźniaki, Wy oczekujecie z trygonem Plutona przez następne lata po raz pierwszy w życiu bardzo duży przypływ pozytywnej energii. Rok dwa tysiące dwudziesty trzeci będzie dla bliźniaków inspirujący. Oczekujesz więcej optymizmu, więcej nowych i ciekawych kontaktów, wie-, więcej oryginalnych pomysłów, jednocześnie dużo pozytywnej energii, radykalnie odmiennych opcji, więcej zabawy, przyjemności, różnorodnych odmian oraz zainteresowań. Nowe priorytety czy nowe zadania wykonuj przede wszystkim z ludźmi o podobnym myśleniu. Od marca <clears throat> Saturn, który przechodzi do znaku ryb, sprawdzi Twoje cele życiowe, pozycje oraz drogi powołania. Koncentruj się na tym, co jest dla Ciebie priorytetowe, odrzuć i pożegnaj to, co nie jest z Tobą spójne. Ostatnia dekada bliźniaków musi uważać, ponieważ Neptun <clears throat> stoi jeszcze w kwadracie, czyli sprawdzaj na real swoje wizje, nie leć za fantazją, nie leć za wyobrażeniem. Twoja radość życia, Twoja elastyczność pomoże Ci otworzyć się na odmienne kierunki oraz orientacje. Zawsze ostrożnie podejmowałabym decyzje, dlatego że Saturn w kwadracie, e, oznacza, że wszystkie te decyzje będą sprawdzane. Powodzenia! Dla raków. Raki oczekują zupełnie odmiennej energii. Wszelkie dramaty, które się działy przez ostatnie piętnaście lat, odchodzą do lamusa i ta energia opozycji Plutona nigdy już więcej nie powróci. Pojawi się dużo nadziei, dużo wiary, dużo radości. Wszystko, co planujesz, będzie do końca roku zatwierdzone. Rób jednak te rzeczy, które czujesz, że są dla ciebie dobrze. Pierwsza, druga i początek trzeciej dekady dosięgnie bezpieczeństwa, stabilności. Będziesz potrafił Wykorzystać wszelkie okazje z lekkością, z radością, ale także jeżeli pojawią się jakieś wyzwania, będą pokonane, dlatego że Jowisz chroni Cię od maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego do maja dwa tysiące dwudziestego czwartego. Kto źle się czuje w swojej profesji, kto jest bezradny, kto jest niepewny, wybieraj to, co dobre i otwórz się po prostu na zmiany. Nie jesteś sam, pomoc dla raków przyjdzie ze strony przyjaciół. Nawet w trudnych sytuacjach możesz liczyć na to, że pewne tematy do końca roku same się rozwiążą, czy też znajdziesz rozwiązania z korzyścią dla ciebie i e, raki są e, jedynymi znakami zodiaku, które w tym roku dwa tysiące dwudziestym trzecim mogą doświadczyć cudów. Wykorzystujcie to i otwierajcie się na to nowe. Ostatnie trzy dekady, ostatnie trzy daty trzeciej dekady raków oczekują kursu zmiany. Nie trzymaj się na starej linii, nie trzymaj się tego, co znasz, nie troszcz się o stare formy, ponieważ ograniczasz swój wzrost. Kiedy raki pozostaną sobie wie-, wierne, otrzymają potężną siłę, z którą na pewno doświadczą zadowolenia i do końca roku także sukcesu. Lwy. Wszystkie lwy od natychmiast są zaproszone do sprawdzenia wartości swoich związków, ale także jak wy radzicie sobie ze swoimi wartościami życia. Energii, rozmachu, pewności siebie, dynamizmu w tym roku na pewno nie zabraknie. Od maja jednak, gdy Jowisz przejdzie do znaku byka, nie przeceniaj swoich sił, nie podejmuj ryzyka, sprawdzaj wszystko na realność, bo Jowisz w kwadracie będzie kusił. Z całości będą także wyciągane konsekwencje, jeżeli chodzi o Twoją prawdę i Twoją autentyczność ze strony Plutona w znaku Wodnika. W tym roku rozpocznie się nowy proces poznawania siebie, odkrywania siebie na nowo, tworzenie siebie od podstaw i opuszczenia sfery komfortu. Wykorzystaj teraz swoje talenty po to, aby w przyszłości je odpowiednio kształtować i wpływać pozytywnie na relacje i ludzi, z którymi współpracujesz, kooperujesz czy też jesteś. Idź tylko za tym, co jest dla ciebie ważne, ponieważ teatr się tutaj skończył, liczy się prawda i liczy się e, autentyczność. Bądź gotowy w każdym momencie, że wszystko, co robisz, wszystko, co czynisz, będzie później zakwestionowane i będzie sprawdzane i będą wyciągane konsekwencje. Powodzenia dla lwów.
Panny. Tematem dla panny będzie umiejętność przystosowania się do nowych sytuacji i radzenia sobie także z przeciwnościami losu. Większość z Was jednak ze względu na trygon Jowisza od maja dwudziestego trzeciego do maja dwudziestego czwartego oczekuje nie tylko szczęśliwego nowego roku, ale idzie w kierunku odnowy, wzmacnia pewność siebie. Zawsze y, każda panna znajdzie pewny grunt pod nogami. Wielu z Was zajmie się kreatywnością, będzie rozwijała swoją moc twórczą, swoją uważność i każda panna będzie sama kierowała swoim biegiem wydarzeń. Trzecia dekada musi uważać, ponieważ jest jeszcze pod wpływem Neptuna i może być tak, że wokół Ciebie są ludzie, którzy w pewnym sensie Cię ograniczają, czy uniemożliwiają jakieś aktywności, czerpiąc z Twoich pomysłów, talentów i dlatego bym tutaj tą energię pilnowała i nie pozwalała na to, aby ktoś korzystał ze mnie bardziej, aniżeli Ty sama. Jeszcze raz trygon Jowisza ze znaku Byka zapewnia, że podejmiesz odpowiednie decyzje i wszelkie marzenia, wszelkie cele będą do końca roku wdrożone w życie. Wagi. Oczekujesz wspaniałego trygonu Plutona przez następne dwadzieścia jeden lat. Tej energii nie znasz, tej siły nie znasz, a to oznacza przede wszystkim wzmocnienie swojej pewności siebie, jednocześnie spotkanie z przeszłością, konfrontacja z przeszłością, masę nowych znajomych, działań z ogromnym rozmachem, nowych szans, nowych możliwości oraz wielu z Was będzie rozważało zupełnie inne, nowe cele życiowe, nie patrząc na innych. Możesz liczyć na pomoc przyjaciół, a także jeżeli chodzi o bliskich znajomych, jeżeli w opozycji, z opozycją Jowisza jeszcze do końca maja będzie Ci za wiele, nie pochopnuj de, nie podejmuj pochopnych decyzji, jeżeli chodzi o te kontakty i znajomości. Wszystko bowiem i tak do końca roku wyjaśni się, co możesz, z kim i dlaczego i na kim możesz polegać. Dla trzech ostatnich dat trzeciej dekady wag nadchodzi tutaj, nadchodzą wyzwania, jeżeli chodzi o tematy związków czy też rodziny. Niektóre wagi wejdą w tym roku w bardzo zobowiązujące związki, czyli na długie, długie lata. Inne znowu mogą postawić granice, czy też pożegnać się w pewnych relacjach. Kto nie będzie podejmował żadnych decyzji. Węzły karmiczne, które przechodzą na oś waga baran, będą Wam tym pomagały od roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego do połowy roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Powodzenia. Skorpiony. Nowy rok dwa tysiące dwudziesty trzeci wygląda zupełnie inaczej niż dwa tysiące dwudziesty drugi. Teraz dostrzeżesz, że zostałeś jednak wyrwany ze sfery komfortu i dojdzie tutaj nie tylko do konfrontacji z przeszłością, czy też z decyzjami, które podejmowałeś w przeszłości. Wszystko, co dawało Ci do tej pory poczucie bezpieczeństwa, wymaga od natychmiast reorientacji. Przede wszystkim, jeżeli chodzi o związki, o relacje, one będą odgrywały ogromną rolę. Skorpion rozpoczyna przepotężną transformację z kwadratem Plutona, ale Saturn przez następne dwa i pół roku ustawia się po Twojej stronie, czyli rozpoczyna się taka wielka faza przekształceń, gdzie z jednej strony Ty poznasz jeszcze bardziej siebie z zupełnie innej strony, poznając także głębiej swojej mocy, szczególnie z, związane z tymi tematami psychiki także, które nie zostały jeszcze przepracowane, czy też zgłębione. Może także będą to jakieś tematy, nierozwiązane tematy z przeszłości. Gdy na początku roku jeszcze nie wszystko będzie miało jasność, od marca razem z Saturnem pojawia się klarowność, pojawią się nowe opcje, pojawiają się nowe możliwości. Wielu skorpionów będzie wybierać nowe drogi życia, inni będą radykalnie przebudowywać swoje cele życiowe i powodzenie finalnie, tak, bo Saturn pomaga Ci od marca dwudziestego trzeciego, ogromne powodzenie nadchodzi od Twoich urodzin, czyli listopad, jesień jest Twoim czasem i wtedy podejmiesz się wielkich projektów, gdzie osiągniesz powodzenie oraz sukces. Strzelec, twój, w tym roku Twój światopogląd, Twoje przekonania, kontakty z innymi będą poddane ważnej próbie ogniem. Przez to dowiesz się nie tylko więcej o sobie, ale na czym stoisz i co jest faktycznie prawdziwe i autentyczne. Od marca razem z Plutonem loty strzelc-, strzelca będą jeszcze bardziej dalekie. Strzelcy będą także podejmować od marca bardzo ważne decyzje życiowe, ponieważ gdy Pluton będzie dodawał siły, to będzie dodawał mocy, pewności siebie i energii. Saturn w znaku ryb będzie to sprawdzał. Wybieraj to, co jest dla ciebie dobre. Wszystko bowiem te decyzje, które teraz podejmiesz, będą bardzo zobowiązujące i nie da się czegoś zakończyć, czy też nie da się powierzchownie czegoś załatwić lub też nie załatwisz spraw tak jak kiedyś, tak jak byłeś do tego przyzwyczajony.
Urodzeni w dniach od czternastego do dziewiętnastego są pod wpływem kwadratu Neptuna. I tutaj uwaga, jest dużo fantazji, jest dużo inspiracji, rozwijasz swoją intuicję, ale może być tak, że zostaniesz wciągnięty w jakiś projekt, w jakiś układ, w jakąś relację, w jakiś związek, który finalnie może okazać się domkiem z piasku. Dlatego radzę wszystkim strzelcom, nie tylko tym urodzonym od czternastego do dziewiątego, do dziewiętnastego, od czternastego do dziewiętnastego, patrzeć na trwałość, patrzeć na stabilność, patrzeć na lojalność. Nie da się zwieść obietnicą bez pokrycia. Wszystkie strzelce ze strony Plutona dostają bardzo dużo siły, pewności siebie, ale także będą potrafiły innym pokazać swoją moc, determinację, abyś wszystkie cele zdobył krok po kroku i zabezpieczył je na kolejne długie, długie lata. Moc na pewno Cię nie opuści przez następne dwadzieścia jeden lat. Tę energię otrzymujesz po raz pierwszy w życiu od Plutona w pozytywnym aspekcie. Koziorożce, mija czas z Plutonem, te piętnaście trudnych lat, bardzo intensywnych. Teraz oczekujesz bardziej spokojnego i przyjemnego czasu. Pierwsze miesiące to konfrontacja z otoczeniem, z wymaganiami otoczenia i tym może, co ty sam oczekujesz od siebie. Pierwsze pięć miesięcy może być bardzo pracowite i wyczerpujące, ale od maja, czyli to jest pięć miesięcy do maja dwa tysiące dwudziestego czwartego, czyli od maja dwudziestego trzeciego do maja dwa tysiące dwudziestego czwartego, możesz już oczekiwać dorodnych plonów, które będą zabezpieczone do końca. W roku dwa tysiące dwudziestego trzecim Koziorożce ugruntują swoje pozycje. Masz szansę zadbać o siebie, swoje zdrowie, swoje siły wewnętrzne. Na powodzenie koziorożce nie będą musiały długo czekać, ponieważ Jowisz ustawia się w trygonie i to powodzenie będzie zabezpieczone. Urodzeni w ostatnich trzech dniach trzeciej dekady koziorożca będą z Plutonem poznawać siebie, drążąc do rdzenia swojej istoty, aby odpowiednio zmienić swoje życie. I te osoby, które są urodzone w, trze-, trze-, w ostatnich trzech dniach trzeciej dekady, mogę tylko powiedzieć, że macie otworzyć się na te zmiany i jednocześnie Jowisz, który jest w trygonie, będzie tym datom w tym roku pomagał. Wodniki, wy stoicie tutaj w centrum tego roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, ponieważ Pluton będzie przechodził do waszego znaku i możecie oczekiwać też dobrego roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
W pierwszej połowie pozytywny aspekt i będzie wpływał pozytywnie na Was Jowisz ze znaku Barana i zwiększa się pewność siebie, zwiększa się przede wszystkim Twoja kreatywność, Twoja aktywność, możesz wchodzić tutaj w różne ciekawe projekty. Od lipca jesteś już w zupełnie innej energii, gdzie będzie chodziło o odnalezienie równowagi wewnętrznej między swoimi celami a wizjami, a osobistą swobodą i niezależnością z drugiej strony. W nowym roku masz więcej siły, masz większy zapał, więcej entuzjazmu, ale nie bierz na siebie za dużo obowiązków, ponieważ jeżeli robisz krok za daleko, to możesz niestety tego nie dokończyć lub też upaść. W tym roku nauczycie się akceptować swoją odmienność, ale potrzebujecie także indywidualnej przestrzeni i osobistego stylu, który nie wszystkim będzie pasował. Tego doświadczysz osobiście. Wielu z Was stanie na przełomie i początku nowej drogi życia, dlatego dobrze by było, aby każdy z Was do marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego jasno zdefiniował swoje cele życiowe, co jest Twoim celem i co jest Twoją prawdą życia. Pluton będzie przez następne długie lata żądał Twojej prawdy, abyś żył swoją prawdą. Przechodzimy do ryb. Drogie ryby, rok dwa tysiące dwudziesty trzeci Saturn będzie przechodził po dwudziestu ośmiu latach, dwadzieścia osiem dwadzieścia dziewięć. Przypomnijcie, co się wtedy działo. Będzie przechodził do Waszego znaku i wymagał od razu, abyście były stabilne, pewne siebie, abyście realizowały swoje wizje, ideały oraz plany. Możliwe, że tych ideałów, tych wizji, planów trzeba będzie bronić. Kto podejmie w tym roku bardzo ważne decyzje od maja, może popłynąć w daleki cel i jego plany będą zrealizowane. Kto się nie zdecyduje, kto nie będzie elastyczny, kto straci swój kierunek, może liczyć na to, że e, skonfrontuje się z przeciwnościami losu. Saturn, pan karmy w Twoim znaku, stawia na pewność, jasność, odpowiedzialność, lojalność, a także, że nie zrezygnujesz, ale będziesz walczył i będziesz odpowiedzialny za samego siebie. Wszystkie ryby oczekują mnóstwo inspiracji, mnóstwo fantazji, bardzo dużo pięknych, miłosnych momentów. Jowisz będzie Wam pomagał od maja dwudziestego trzeciego do dwudziestego czwartego. Wizjonerskich przeżyć, wiele ciekawych doświadczeń, ale może być tak, że pewne wydarzenia z zewnątrz, czy też ludzie, pojawią się tacy, którzy będą Was hamować, którzy będą Was blokować, czy też obcinać wasze Wam skrzydła, czyli Waszą odpowiedzialnością za siebie nie macie na to innym pozwoli-, pozwolić.
Staraj się dlatego przez cały rok dwa tysiące dwudziesty trzeci odpowiednio dobierać sobie kontakty i ludzi, z którymi współpracujesz. Daj ta-, czas na przemyślenia i, y, rozstrzygnięcia i nie podejmuj pochopnych decyzji. Zajmij się swoim zdrowiem, dobrym odżywianiem, leczeniem, kreowaniem marzeń, twoimi hobby, pasją, muzyką i tym, co lubisz i nie lekceważ samego siebie. Jowisz będzie patrzył na to, aby wszystko było wdrożone w życie do końca i zabezpieczone na długie, długie lata. Dziękuję wszystkim serdecznie za wysłuchanie. Jeszcze raz zapraszam do kontaktu. Życzę Wam wspaniałego roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Wysłuchajcie jeszcze prognozy, e, ogólnej na, na następny rok. Do zobaczenia i dobrej energii. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.